Wiosna się zaczęła i wracamy tradycyjnie do Parku Południowego. To już siódmy rok, jak tutaj gramy. Senioralne środy z bólami bez bólu i nasze spotkania wtorkowe i czwartkowe. Na każdym spotkaniu o godzinie jedenastej jest zawsze od piętnastu, dwudziestu, nawet po trzydzieści osób. No i rozgrywamy okolicznościowe turnieje. Jak co roku od czterech dokładnie lat prowadzę klasyfikację dla wszystkich seniorów, którzy uczestniczą w tych turniejach i w tym roku takim sponsorem, opiekunem naszych turniejów jest Masters Wrocław i oni planują na koniec roku takiego sportowego nagrody dla najlepszych senioralnych mistrzów petanki wrocławskiej. Siódmy rok już, który zaczynamy, wyliczyłem, że w ramach tutaj zajęć, które odbywają się w Parku Południowym, używa się takiego sportowego zwrotu osobostarty, więc tych osobostartów na przestrzeni sześciu lat, które minęły, to jest ponad dziesięć tysięcy zawodników. Nasi seniorzy są coraz większymi profesjonalistami petanki i na przykład już dwudziestego szóstego maja wystartujemy w otwartych mistrzostwach Wrocławia, przynajmniej trzy cztery drużyny senioralne wystartują i liczę na sukcesy. A niektórzy samodzielnie jeżdżą już po Dolnym Śląsku i po innych miastach e, Polski i startują w półprofesjonalnych i profesjonalnych turniejach. Program Wrocławski Trener Senioralny jest programem naszego pana prezydenta i od siedmiu lat są to zajęcia bezpłatne, które tutaj organizujemy. Wszystkich chętnych seniorów zapraszam do Parku Południowego w każdy wtorek, każdą środę, każdy czwartek o godzinie jedenastej do godziny trzynastej gramy tutaj w bule przy pomniku Fryderyka Chopina.